Witam wszystkich serdecznie. To już nasze kolejne spotkanie z żółtą pozytywną dyscypliną, pozytywną dyscypliną do trzeciego roku życia. Dzisiaj spotkamy się z rozdziałem ósmym. Za chwileczkę powiem, co w tym rozdziale ósmym możemy przeczytać i czego się dowiedzieć. Najpierw się przedstawię. Nazywam się Marta Ustianowska i jestem psychologiem i edukatorem pozytywnej dyscypliny dla rodziców i dla nauczycieli. E, oczywiście prowadzę warsztaty, spotykam się z rodzicami i dzisiaj troszkę też postaram się mm, powiedzieć, o co rodzice pytają na takich naszych spotkaniach w tym wieku rozwojowym. E, no i o czym ten rozdział ósmy, ósmy jest? E, on nosi tytuł Autonomia versus zwątpienie i wstyd. I czytając ten rozdział miałam takie poczucie, że autorzy skupiają się w nim w dużej mierze na tym, żeby wytłumaczyć rodzicom, co się dzieje w wieku około dwóch, trzech lat z ich dziećmi i dlaczego te dzieci czasami robią rzeczy, które tak strasznie doprowadzają rodziców do białej gorączki i, i do furii. I kiedy będziemy lepiej rozumieć te zachowania, a w zasadzie powód, dla którego um, one się pojawiają, to jest duża szansa, że będziemy potrafili lepiej radzić sobie ze swoimi emocjami i oczywiście tym samym reakcjami wobec dziecka. W tym rozdziale dużo mówi się o tym, że dzieci mają w tym okresie właśnie około drugiego, trzeciego roku życia ogromną potrzebę eksploracji i ogromną ciekawość w sobie w zasadzie wobec wszystkiego, wobec tego, że listek spada, że światełko świeci, że leży pilot, że ktoś wchodzi, że oczywiście mm, próbują dotknąć rzeczy, które są zarezerwowane raczej dla nas dorosłych. Bardzo mocno są wrażliwe na to, że coś się wokół nich dzieje i one chcą tego dotknąć, doświadczyć, poznać, czasami <laughs> zasmakować, czasami zrzucić i zobaczyć, jak to spada, a czasami włożyć w coś i zobaczyć, co się wtedy zadzieje. Dzieci wtedy raczej nie działają intencjonalnie, żeby coś zrobić, bądź też coś zepsuć, bądź też coś sprawdzić, tylko potrzebują mieć z tym kontakt, potrzebują e, mieć to w rączce, potrzebują e, ugryźć to i spróbować. Oczywiście przy tym samym się kwasząc i e, czasami nawet płacząc, że, płacząc, że o co chodzi, dlaczego to tak fatalnie smakuje, przecież one nie były na to przygotowane. Jednocześnie e, ta potrzeba doświadczania i takiego poznawania nowych rzeczy bardzo mocno jest zależna od reakcji rodziców, ponieważ nasze reakcje jako dorosłych mogą powodować z tego tytułu albo e, takie poczucie dziecka, że ono e, jest autonomiczne, czyli tyle, że może coś zrobić, może czegoś e, doświadczyć, może być inicjatorem pewnych rzeczy, bądź też nasza postawa jako dorosłych może dawać dziecku takie poczucie zwątpienia w to, że ono dąży do poznawania, w to, że ono w ogóle zainicjowało e, pewnego rodzaju zachowanie, czy, czy właśnie swoją reakcję. I taka postawa rodzica będzie ogromnie miała znaczenie w tym, czy dziecko zacznie postrzegać świat i siebie jako przyjazne i takie miejsce do odnajdywania się w nowych sytuacjach, czy raczej spowodujemy swoim zachowaniem czy reakcją, że dziecko nabierze przeświadczenia, że świat jest zagrażający, że lepiej, żebym nie szła tam i nie sprawdziła, do czego to służy, albo lepiej, żebym siedziała przy mamie i nie szła czy nie robiła tego, co, co chcę. Oczywiście to wszystko musi się mieścić też w granicach, które wyznaczamy my dorośli, ponieważ to nie jest tak, że teraz mamy podążać za dzieckiem i pozwalać mu na wszystko, czego ono sobie zamarzy, ponieważ ono ma doświadczać. Ono ma doświadczać rzeczy w naszych ramach, które ustalimy jako bezpieczne. I w tym rozdziale bardzo fajnie autorzy pokazują taki przykład chociażby z bawieniem się przy ruchliwej ulicy, nawiązując też trochę do tematu kar. Nie będę Wam zdradzać całości tego przykładu, tylko opowiem właśnie o, o fragmencie, który mówił o tym, że my jako dorośli musimy przewidzieć pewne rzeczy i zdecydować, czy to będzie bezpieczne dla mojego dziecka, bądź też pomyśleć nad sposobem, jaki ja mam zaaranżować przestrzeń, czy jak ja mam zaaranżować sytuację, żeby moje dziecko mogło w niej doświadczyć różnych rzeczy, jednocześnie będąc przy tym bezpiecznym. Co to oznacza w praktyce? Um, chociażby właśnie ten plac zabaw. Czy ja wybiorę taki plac zabaw, który będzie z dala od ulicy i w którym wiem, że moje dziecko może swobodnie biegać, a jeśli nie mam do dyspozycji takiego placu zabaw, który y, jest daleko od jezdni, to mogę y, pilnować tego, żeby moje dziecko y, biegało w obrębie ogródka czy ogrodzenia, które tam jest. I to Jedna i druga sytuacja pokazuje, że ja oczywiście mogę dać dziecku doświadczyć różnych rzeczy, tylko kontekst sytuacji też będzie wymuszał pewne zachowania rodzica i pewną postawę. Zapamiętując przy tym to, że dziecko potrzebuje od rodzica takiego sygnału, że to, że ono jest czegoś ciekawe, to, że chciało podejść do furtki i zobaczyć, co się stanie, jak wyjdzie już jedną nogą za ogrodzenie, bądź też jak, nie wiem, weźmie piasek do ręki i zacznie osypywać sobie spódniczkę czy, czy spodnie, to bardzo często dzieci spoglądają na rodzica z taką mm, potrzebą uzyskania od niego sygnału, co on na to. Ponieważ dzieci e, mm, odnoszą się do nas jako do e, takiego filaru mm, bezpieczeństwa. I jeśli my się skrzywimy, albo zrobimy taką groźną minę, e, albo pogrozimy mu tam palcem, to jest to sygnał dla dziecka, że ono powinno zwątpić w to, co zrobiło, czy w to, co chciało zrobić. Jednocześnie może to spowodować, że przeniesie to na różne inne sytuacje i w ogóle zacznie wątpić w swoje działanie, co będzie skutkowało powstrzymywaniem się od różnego rodzaju um, inicjowania czynności. A my chcemy, żeby nasze dzieci y, miały takie poczucie y, własnych kompetencji i żeby y, od samego początku y, szły w świat z takim przekonaniem, y, chcę spróbować, podejmę próbę, nie wycofam się. I jeśli myślimy o długofalowych skutkach naszych działań, to potrzebujemy zastanowić się, jak ja mam mojemu dziecku dać taki sygnał, e, możesz próbować, mm, popełnianie błędów jest w porządku, e, jeśli chcesz coś zrobić, e, to ja spróbuję towarzyszyć Ci i pokażę Ci jak. Jest taki fragment w tym ósmym rozdziale na temat, czy zabezpieczać mieszkanie, kiedy dziecko zaczyna już właśnie się przemieszczać i, i w ogóle kiedy mamy małe dzieci. I autorzy naszej żółtej pozytywnej dyscypliny piszą tutaj, że jeśli zastanowimy się, po co my chcemy coś zrobić, to łatwiej nam będzie znaleźć tę odpowiedź. I ja się z tym jak najbardziej też zgadzam, że jeżeli mamy na myśli i na takiej intencji dać dziecku doświadczać, to ja muszę sprawić, żeby w jego zasięgu były rzeczy, które jeżeli je weźmie, to nie stanie mu się krzywda. Ani też ja nie będę z tego powodu cierpiała, jeśli uszkodzi moją najpiękniejszą sukienkę, bądź też zbije lustro, co oczywiście jeszcze będzie się wiązało z tym, że może coś sobie zrobić, bądź też, nie wiem, weźmie pilot i będzie stukało nim o stół, a ja się będę na to wściekać. Jeżeli ja wiem, że moje dziecko coś interesuje, a interesuje je prawie wszystko, to muszę pomyśleć, co ja mogę zrobić w tej przestrzeni, dopasować ją do moich potrzeb, jednocześnie do um, okresu rozwojowego mojego dziecka, żeby ta przestrzeń była dla niego przyjaznym miejscem do doświadczania. Bo to będzie um, powodowało, że moje dziecko będzie nabywało coraz większej e, autonomii, a w zasadzie poczucia autonomii, bo to nie jest tak, że dziecko um, nabierze um, oczywiście zdolności do podejmowania już e, ogromnie ważnie, ważnych życiowych decyzji. Ono w tym okresie rozwojowym ma się nauczyć, że podejmowanie działania przynosi pewnego rodzaju rezultat. Czyli jak on weźmie szklankę i ją upuści, no to dla niego naturalnym jest to, że się nauczy, że jak puszcza szklankę, to ona się um, upada, czy też rozbija, a jeśli była w niej herbata czy woda, to, to się wylewa. Jednocześnie ja nie mogę e, jako dorosły być zła na dziecko, że ono to zrobiło, ponieważ jest to tak naprawdę naturalna e, potrzeba, którą ono ma, więc nie może zostać ukarane za coś, co jest jego wewnętrznym instynktem. Ja mogę jedynie zareagować i powiedzieć: o, widzę, że chciałbyś e, zobaczyć, co jest w środku w tym kubeczku. Możemy zrobić to w ten sposób. Jedną z technik, którą podają w pozytywnej dyscyplinie w naszej żółtej książce, jest technika odwracania uwagi. Odwracania uwagi i też mam wrażenie po prostu dania dziecku um, takiego obszaru właśnie, w którym ono może coś doświadczać. Jeśli ja chcę, żeby e, oddało e, mi pilot, bądź też, e, nie wiem, odeszło od okna, bo tak uważam, że to jest dla niego bezpieczniejsze, to naturalnym jest pokazanie mu, co może innego zrobić. Czyli mogę na przykład powiedzieć, wiesz, nie chcę, żebyś używał tego pilota, możemy się pobawić samochodzikiem bądź też em, piłką. Albo e, powiedzieć, e, potrzebuję, żebyś teraz e, tutaj przyszedł, zobacz, mamy tutaj super kolorowy dywan, sprawdźmy, czy te autka tutaj e, będą tak e, sprawnie jechały. Żeby pokazać dziecku, że eksplorowanie świata jak najbardziej jest fajne i jak najbardziej potrzebne, jednocześnie w pewnych e, granicach, które ustalę ja jako dorosły. W naszym ósmym rozdziale jest dużo takich przykładów, e, jak możecie wspierać w dziecku poczucie autonomii i jak mm, wystrzegać się tego, żeby wprawiać je w poczucie właśnie zakłopotania i wstydu, ponieważ są to takie emocje, które zostają z dziećmi na bardzo, bardzo długo i blokują ich naturalną potrzebę działania i takiego przekonania, że ja potrafię, ja mogę. Bardzo negatywnie wpływają na poczucie sprawstwa i poczucie własnej wartości. To oczywiście są takie skutki długofalowe, jednocześnie już widoczne w okresie dziecięcym. Czasami rodzice cieszą się właśnie, że ich dzieci to są takie usłuchane, posłuszne. Jednocześnie muszą się zastanowić, czy nie działa wtedy właśnie ta emocja bądź strachu, bądź też zawstydzenia, że wiele razy powiedzieliśmy: a co ty zrobiłaś? Jejku, ale niegrzeczna dziewczynka, absolutnie nie wolno tak robić. Nie biorąc pod uwagę, że dziecko nie jest w stanie zrozumieć, że ono chciało coś zrobić, bo tak mu podpowiadał środek, tak mu podpowiadały jego wewnętrzne instynkty, a rodzic niejako karze je emocjonalnie czy ym, swoją reakcją za coś, co, co wynikało z jego ym, potrzeby takiej właśnie pierwotnej czy naturalnej. Myślę, że w tym wieku ym, od zera do trzech lat, w późniejszym <laughs> chyba trochę też, jednak w tym najbardziej, my potrzebujemy jako rodzice, jako dorośli znać kolejne etapy rozwoju dziecka, co się wtedy w nich tworzy, po to, żeby łatwiej było nam zrozumieć te wszystkie zachowania takie, które często dajemy im etykietę niegrzecznych zachowań, nie? Że właśnie on to robi specjalnie, przecież tyle razy mu mówiłam, że skoro mówię stój, to ma się zatrzymać. Małe dziecko jak coś widzi, to dla niego jest po prostu impuls. Widzisz, idź do tego. Widzisz, weź. Jesteś ciekawy, zobacz. Więc naszym zadaniem wtedy jest uczyć dziecko, bo w tym wieku jedyne, co potrzebujemy, jakby jedyną metodą czy intencją wychowawczą powinno być, jak mam nauczyć moje dziecko tego, że coś jest bezpieczne bądź niebezpieczne, jak mam nauczyć je współpracy, jak mam nauczyć je słuchania i reagowania na moje komunikaty. I myślę, że najbardziej dzieje się to przez modelowanie. Więc jeśli ja pełna szacunku powiem do dziecka, które właśnie z całym impetem wleciało w doniczkę z kwiatem, to oczywiście mogę się wkurzyć, bo, bo to był mój ukochany kwiat. Jednocześnie mogę powiedzieć: o, widzę, że bardzo chciałeś powąchać tego kwiatka i chyba nie zdążyłeś wyhamować, co? Spróbujmy to zrobić jeszcze raz, żeby dać takie przyzwolenie dziecku na mm, odnalezienie się dla niego w nowej sytuacji, bo dla niego to, to wszystko jest nowe, on wszystko potrzebuje e, zrobić i, i, i doświadczyć. Więc w tym rozdziale mm, dużo e, właśnie znajdziecie takich informacji, e, które moje zachowania jako dorosłego e, wzmacniają poczucie autonomii, które są wspierające i pomocne, a które mm, raczej będą działały na e, zwątpienie dziecka w siebie, na zwątpienie też w ogóle w przyjazność świata, bo pamiętajmy, że dzieci w tym wieku, w każdym kolejnym też, nabywają informacji po naszych reakcjach o sobie, o świecie i o innych ludziach. Więc jesteśmy dla nich taką bazą, po której, a w zasadzie z którą wyruszą w świat i będą sobie radzić wśród rówieśników, w kontakcie z innymi osobami. Więc generalnie ja jestem zachwycona każdym rozdziałem i oczywiście tym też zachęcam Was bardzo mocno do, do przeglądania, do czytania, do wracania, do zaznaczania sobie, jeśli macie książkę. Ja też często sobie zaznaczam ważne fragmenty i, i czasami sobie właśnie wracam do nich myślami, bo one uciekają. I myślę tak, co jeszcze w tym, trzeci-, w tym ósmym rozdziale, tu jest dużo ważnych informacji, więc chyba nie będę um, opowiadać więcej. Zachęcę Was e, oczywiście do kolejnego spotkania. E, kolejnym rozdziałem, mm, Kolejnym rozdziałem e, będzie oczywiście też ważny rozdział, jak e, wszystkie w tej książce, będzie nosił tytuł Rozumienie zachowań właściwych dla wieku. Jak nimi kierować. Czyli trochę to, do czego nawiązałam dzisiaj. Serdecznie Was zapraszam. No i do zobaczenia na warsztatach i na nagraniach. Pozdrawiam serdecznie.